Dzień dobry, nazywam się Alicja Berger-Lach i jestem radcą prawnym. W tym filmie wyjaśnię, w jakiej formie można wypowiedzieć lub zmienić umowę cywilnoprawną i dlaczego jest to takie ważne. Jeśli zadajesz sobie pytanie, czy wystarczy zwykły e-mail czy skan, to dobrze trafiłeś. Zaczynajmy. Najpierw pamiętaj o prostej zasadzie kodeksu cywilnego. Zmiana lub wypowiedzenie umowy powinno się odbywać w tej samej formie, w jakiej umowę zawarto. Jeśli umowa była pisemna, to zmiana lub wypowiedzenie również najlepiej, żeby były sporządzone na piśmie. A jeśli podpisywaliście umowę przez e-mail formą dokumentową, to wypowiedzenie w podobny sposób zazwyczaj też wystarczy. Ważne, aby nie ignorować klauzul umownych dotyczących formy. Jeśli w umowie jest wyraźnie napisane, że wszystkie zmiany muszą być dokonane pisemnie pod rygorem nieważności, to e-mail czy skan nie będą wystarczające. Trzeba też pamiętać, że w pewnych przypadkach szczególna forma jest wymagana przez przepisy prawa. Kodeks cywilny wprowadził tak zwaną formę dokumentową. Chodzi o to, by dało się stwierdzić, kto składa oświadczenie i kiedy. E-mail, komunikator, system typu DocuSign to wszystko może być formą dokumentową, jeśli pozwala ustalić autora i treść oświadczenia. Nie potrzebujesz wtedy podpisu odręcznego na kartce. Ale uwaga! Jeśli w umowie wyraźnie zastrzeżono formę pisemną z podpisami stron, to musisz się tego trzymać. Wyobraź sobie, że masz umowę zlecenia zawartą na piśmie, ale nie ma w niej informacji o formie wypowiedzenia. W takiej sytuacji dopuszczalne jest wypowiedzenie mailem. Ważne tylko, by w wiadomości jasno było widać, kto składa oświadczenie i kiedy, czyli podpis imienny w stopce, a najlepiej też informacja, że jest to ostateczne oświadczenie o zakończeniu umowy. Pamiętaj, forma wypowiedzenia lub zmiana umowy bywa kluczowa, zwłaszcza kiedy dochodzi do sporu. Jeśli w umowie są szczegółowe zapisy, trzymaj się ich. Jeśli ich nie ma, działaj zgodnie z zasadami kodeksu cywilnego. Z mojego doświadczenia wynika, że właśnie niepewność co do formy wypowiedzenia bywa przyczyną niepotrzebnych konfliktów. Pamiętaj, że w razie jakichkolwiek wątpliwości skonsultuj się z prawnikiem. Jeśli potrzebujesz bezpiecznych wzorów umów, zapraszam na underscore kropka p l. Znajdziesz tam gotowe dokumenty i praktyczne wskazówki. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.